Elwina! Dzień dobry! Ej, czekaj, jeszcze nie. No dobra.
Tra la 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 siu.
Dawaj teraz. Elwina, miśki! W dzisiejszym odcinku e, będę huśtał e, złotą rybkę. Huśkę, huśkę. A S U R I X będzie pajacował.
No.
Ej, S U R I X.
I, i no.
S U R I X.
S U R I X, no co?
S U R I X. Ej, a nie powinienem, nie powinienem ja być za kamerą?
No, pewnie tak.
No ale mi się nie chce. Ty mi nie płacisz.
A ile chcesz? No jestem twoim ochroniarzem, to ja... A co ty powinieneś być moim ochroniarzem?
No to, to będę twoim, ale masz mi płacić.
Okej. Ile?
Dwa grosze miesięcznie.
Okej.
Dzisiaj chcę pierwszą wypłatę, albo jutro.
A spieprzaj.
W tym tygodniu...
Nie ma ta... Nie ma takiej opcji. Pod koniec miesiąca zobaczymy, ile, na ile się sprawuje.
Nie, to chcę mieć, to chcę tygodniowo grosz, a dwa, dwa grosze tygodniowo. Wiem, że ostro się targuje, ale...
Jeden grosz tygodniowo.
Jeden grosz tygodniowo i dzisiaj pierwszy.
Okej. Pół grosza tygodniowo.
Grosz jeden.
Dwutygodniowo?
Debil, ale jeden grosz, wiesz ile to jest?
Bardzo dużo.
Nie ma nawet pół grosza.
Będę ci dawał. Jest. Pół grosza masz dostać za jeden tydzień.
To co, złotówka?
Rocznie.
Złotówka miesięcznie, e, tygo, tygodniowo.
Rocznie. Grosz tygodniowo.
pięćdziesiąt groszy. I się zgadzam.
Rocznie.
pięćdziesiąt tygodniowo, dwo, dwutygodniowo. I się zgadzam.
Nie.
No weź, ja muszę zarabiać.
Grosz tyg... Ja też muszę jakoś zaraz.
Ja muszę rodzinę utrzymać.
Z pięćdziesięciu groszy.
Tak.
No to rocznie pięćdziesiąt groszy.
To dawaj. Nie, dwutygodniowo.
Sześciomiesięcznie.
Jak sześciomiesięcznie jest... Ma... Ustalmy cenę dwutygodniową.
Ale co wtedy jeden grosz? Pięć groszy. Okej. Okay.
Złotówka.
Pięć groszy.
pięćdziesiąt groszy.
Pięć groszy.
Złotówka.
Pięćdziesiąt groszy.
pięćdziesiąt groszy.
Pięćdziesiąt groszy.
Okej, pięćdziesiąt.
Dla mnie.
Co? No to zobaczymy, jak się sprawuje i jak dobrze, to mi dasz te pięćdziesiąt groszy, okej?
Pi... Tak, nawet może złotówkę wtedy.
Dobra. No i po, po ciężkim targowaniu doszliśmy do...
Okej. Więc co, chcesz tą kamerę czy nie?
No tak. Grywam cię.
Czekaj, to idę po maskę. Pamiętaj.
Co?
Jestem obecny.
What the fuck? Mój ukochany Sztormie, co ty robisz? E, Surixie, co ty robisz?
Próbuję różne rzeczy robić.
Tak.
Ha.
Wow, ale ty jesteś wy, wysportowany.
Patrz,
Wow, a ty tam na dole. Złota rybka. Powiedz coś.
ha. Udało mi się przeżyć.
Czemu ja tego nie nagrałem?
Ha, bo jesteś dzbanem.
Tak samo twoja matka ci w... No, no dobra. Ej, złota rybka, powiedz coś. Złota rybka. Debilu. Jesteśmy w parku, pięknym, pięknym.
I co ja mam mogę powiedzieć, no? Nic nie powiem.
No to nic.
Nagrywaj, możesz nagrywać, jak chcesz.
I co, S U R I X?
A co mogę powiedzieć, bo może pójdziemy do parku, w sensie tam, tam.
Fajną masz twarz.
Wiem.
Uwaga, minuta pięćdziesiąt trzy. S U R I X tak... No, i tu jest jego twarz.
Nagrywasz czy co?
Nie.
Nie.
Ja teraz nagrywam.
Fajnie, fajnie.
No.
Może się, a ty to serio nagrywasz?
No teraz tak.
No, no to fajnie. Chodź do parku może, w sensie tutaj, tamten.
Nie, nie umiem chodzić.
No ja cię nauczę. Więc mogę cię tego nauczyć.
Kurde, przyłączył skubany.
Co to przełączy?
No, pisał tam z Justynkiem.
Aha.
Chcesz zobaczyć?
Co? O, co to za serce?
Napisałam, napisałam, że jej się przy, że przydaje się i potem jej wysłałam.
Czekaj, muszę przybliżyć. Przerwa, haha, jak. Czekaj, nagrywam coś. Już to nagrywam. Jeszcze? Gdzieś Karolina tam jest? A co, Justyna tam jest?
A, ta dzisiejsza młodzież tylko na tych telefonach.
Telefony, telefony.
Ej, Sztorm, mogę na chwilę cię pokazać, czy nie chcesz?
Możesz pogadać z nim. Tak mówisz. A on debil. I tak będę miał twarz zaklejoną.
No.
Więc łatwo.
A skąd wiesz, może nie będę zakrywał.
O ty Hitler.
Czekaj, takie...
Ej, a wiecie, chcecie wiedzieć, kim ja jestem?
Czekaj. Nikim.
To wpadajcie na I G Tutaj się wyświetli.
Storm pięć dwa pięć.
A więc podstawowe, S U R I X, no nagrywaj to S U R I X. Tutaj S U R I X się wyświetli na tym moim paluszku.
Surix, no na...
Na paluszku, nie obok pra, e, Surixie, tylko na paluszku.
<laughs> No obok by.
Teraz, na, teraz na tutaj, na tym paluszku, na paluszku ma się wyświetlić Sztorm. A na tym, na, na tym chłopczyku ma się wyświetlić złota rybka. I ostatnie, tutaj, na czole ma się wyświetlić Oliwier dwa pięć dwa siedem, jasne?
<laughs> Niemożliwe.
Oliwier dwa pięć dwa siedem to jest nasz mega, mega dobry kolega.
Nieznajomy kolega.
No. Dlatego wpadajcie do niego.
Nieprawda, nigdzie nie pójdziemy.
O, ona jest taka fajna też.
Kto jest fajna?
Później do tych cukierków.
Nie.
Anielskie skrzydła jest najlepsze.
Nie. Nie znam, nikt jej nie zna.
Ona przypomina Justynka, ale właśnie... Czemu to drzewo? Co ty robisz?
Sklep monopolowy. I pani, byłeś monopolowym i co dalej?
Balu!
No, przyznaj się.
I gada, że ten, że o ty ten Sztorm z YouTube'a, ty znasz pewnie Surixa. Ja mówię, a no i żeśmy się widzieli. A ona mówi, czy dam jej autograf?
Ostatni.
Mówię, no jasne. Ona się pyta, gdzie, no i tutaj już nie mogę powiedzieć przy na kamerach.
W du...
Co się później działo, to nie mogę na kamerach powiedzieć.
Czemu?
Bo... Bo nie.
Sklep monopolowy. Ej, patrz, mam pomysł, takie zdjęcie wam zrobić.
Ła, no dawaj zdjęcie. Czekaj, nie teraz. Teraz szybko. Nie teraz. Teraz szybko. Nie teraz. Teraz szybko.
No dobra, nie chce mi się już.
Teraz szybko.
Nie chce mi się już. Zrozum to. Jesteś tandetny i mi się nic nie chce to nagrywać. piętnasta dziewięć.
Swoje i nawet więcej, ta muzyka będzie wszędzie i ma zawsze dobre wejście, dobrze wiecie, kim ja jestem. Chcę. To czuć i to widać, że się staram nawijać. Jeszcze chwilę, no i będzie viral. Odpoczywać trzeba ciągle, a zaraz wolne. Chcę, chcę odpocząć sobie, chcę, chcę, chcę odpocząć. Pozwól mi na to, chcę, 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 chcę.